Witam kolegów. Ostatnia 300. 367 km, jak pamiętam, do mnie. Gołąbki się już pokazały. Boguś dostał gołąbka rocznego, też nietypowego, mówi. Praktycznie gołąb, który nie łapał konkursów. Tak, pojedyncze już mieli 22 poch bodajże w innym oddziale, który był wypuszczony 15 minut przed naszymi gołębiami. Boguś miał 44 gołębia, bodajże, tak jak zapamiętałem. Także już powinny być gołąbki i u mnie się pokazywać, ale jest cisza. Zobaczymy dzisiaj. Dzisiaj jest wiatr praktycznie w dziób. Północny bardziej niż wschodni. Tam może będzie widać wiatrak za samochodem, jak jest ułożony. Kierunek lotów jest tak. Wiatrak wieje o w ten sposób, czyli można powiedzieć, że <clears throat> jak dla mnie niezbyt ciekawie, ale trzeba walczyć. Jest godzina 15:53, czyli można powiedzieć, że Boguś już ma gołąbka 9 minut. Zobaczymy, jak to dzisiaj wypali ten lot. Gołąbki były dosyć mocno nakarmione z wagą. Boguś miał lżejsze gołąbki. Także gołąbki były puszczone 8:20. Jest godzina 13:54 i na razie nie ma gołąbków. Także zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Także nie przedłużając, jeżeli się u mnie gołąbki pokażą, to nagram filmik dalej. No witam, są pierwsze dwa gołąbki. Przyszły praktycznie od Bogusia. Chodź, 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 chodź. Samiec i samiczka. Chodź, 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 chodź.
Za 3 14. Czyli Boguś miał wyprzedzenie potężne, ale to taki lot jest. Tak podejrzewam, tak jak mówili koledzy wczoraj, był też ten lot taki rwany. Gołąbki się długo zlatywały. Myślę, że dzisiaj będzie to samo. Tak po innych oddziałach, którzy mieli lot szybciej gołąbki. Tak było. Zobaczymy, co to za gołąbki są. Roczna samiczka i roczny samiec. Czyli dwa roczniaki. Dwa roczniaki, czyli samiec będzie nietypem, a 45-38 nie mam pojęcia. 30, 45, 38. Tak, jak dobrze pamiętam, tak, 45, 38. To zobaczymy zaraz. Bardzo mnie ciekawi, ale podejrzewam, że będzie nietyp. 45, tak, nietyp. 45, 38. Czyli roczne. Dzisiaj lot na roczne. Aż dziwne. Dosyć ciężki. A roczniaki potrafiły przylecieć. Także czekamy na następne. Jest trzeci. Ten przyszedł praktycznie z kierunku. Chodź, chodź, chodź. Samiczka roczna. Najprawdopodobniej. Chociaż może być dwulatka. Dwulatka. O, jest czwarty. Ten już przyszedł od Słupska. Chodź, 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 chodź. To będzie roczny na pewno. I prawdopodobnie ta samiczka, która leci na chipie wadliwym. Nie słyszałem zegara. Jeszcze możemy sprawdzić. O, przyleciał młody. Wczoraj wyszedł na dach. Dzisiaj chyba pierwszy raz szedł na dachu. Chodź, chodź, chodź. Chodźcie, chodźcie, chodź. O, zerwał się gdzieś. Ale jak już siadł, zobaczył miejsce, Także powinno być. Dobrze. Co to mi przyszło? Z 18 roku Marcina Kaszubowskiego. Samiczka czwarta, czyli się pomyliłem. Czyli mam jednego dwulatka i trzy nietypy. Roczne gołąbki. Roczniaki górą dzisiaj także. O, są następne dwa. Chodź, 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 chodź. Też przyszły z kierunku. Chodź, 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 chodź. To już będą starsze gołębie. Chodź, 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 chodź. Samczyki dwa. A roczniak. Roczniak samczyk. Czyli lot naprawdę dla mnie nieudany. Roczniaki idą. Czekamy na następne. Ląduje siódmy gołąb. Ósmy zaraz za nim. Także lot jest bardzo rwany. Mam 8 gołąbków. 8 gołąbków. W tym było 5 rocznych. Jeden stary, teraz prawdopodobnie przyszły już gołąbki starsze. A to ciężko ocenić, bo mogą być po takim tym są gołąbki wyciągnięte, ciężko określić, czy to jest roczniak, czy to jest dwulatek. Także zobaczymy. No sypią się tak po dwa, przerwa, trzy. To już były dwulatki. Także jest nieciekawie. Zobaczymy, co będzie dalej, koledzy. Są następne dwa. Od Bogusia przyszły. Także zobaczymy. Czyli jest bardzo dziwny lot. Chodź, chodź, chodź. Gołąbki niby niezmęczone bardzo. Gruchają na dachu. A nie widać ich. Nie lecą stadami. Zobaczymy, co będzie dalej, koledzy. Jest następny. Chodź, chodź, chodź. Praktycznie wszystko idzie od Sławna, te gołąbki. Chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Roczna samiczka. Roczniaki górą. Na tym locie dzisiaj roczniaki górą. I po chwili następne dwa, trzy. Chodź, chodź, chodź.
Także gołąbki jakoś tam lecą. O, jakiś obcy, młody. Czyli dwa. Czyli dwa są. Jakiegoś przyciągnęły. Czyli mogły gdzieś już przesiadywać. Przyciągnęły młodziaka. Chyba że gdzieś się wbił w statko. Ale teraz stado poszło. Jeden ląduje z mojego. Do mnie. Gdzieś te gołąbki poleciały. Chodź, chodź, roczna samiczka. Chodź, chodź. Także dziękuję koledzy. Piątka zamknięta. Lot dosyć ciężki. Gołąbki przylatywały pojedynczo po dwa, po trzy. Także dobry lot koledzy życzę. Do zobaczenia na ostatnim maratonie za tydzień.